Tak w ogóle, to nie wiem, czy widzieliście, pojawiły się w końcu opisy do wskaźników, pojawiły się też opisy do wskaźników tych darmowych. Expert Advisory też są. Są Expert Advisory for free, czyli te do zabezpieczania konta i automatycznego ustawiania stop lossów. Skrypty rozpisałem je wszystkie osobno, tak żeby można było sobie pobrać tylko to, co jest Wam potrzebne. I są pod M T cztery i pod M T pięć. Generalnie jest na stronie dość dużo za free, są też tam niektóre narzędzia płatne, ale za free jest tego naprawdę wiele. Ważne, żebyście pamiętali, że jeżeli chcecie korzystać z narzędzi z Magic on Charts, to bardzo proszę, po pierwsze, w licencjach trzeba dopisać numer rachunku. Druga kwestia, w toolsach trzeba ściągnąć bibliotekę D L L i umieścić ją w Libraries, pod M T cztery i pod M T pięć. Możecie sobie też dopisać adresy magic on charts kropka com i deep market level kropka com, to po prostu się przydaje.